Witajcie na kanale Czarny Sport, a w dzisiejszym odcinku przedstawię, kto i kiedy wygrywał indywidualne Mistrzostwa Świata. Bierzcie pod uwagę, że zaczniemy od 1995 roku, czyli od momentu, kiedy zamiast indywidualnych Mistrzostw Świata pojawiły się cykle Grand Prix. Na wstępie zachęcam do subskrybowania kanału Czarny Sport. My już lecimy z tym materiałem. Tak jak powiedziałem, zaczynamy od roku 1995. Ze złotem Duńczyk Hans Nielsen, drugie miejsce Szwed Tony Rickardsson, trzecie miejsce Amerykanin Sam Ermolenko. Rok 96. Wygrywa Bill Hamill. Na drugim miejscu Duńczyk Hans Nielsen, podium uzupełnia Greg Hancock. Mamy rok 1997 i zwycięża Amerykanin Greg Hancock. Drugie miejsce również Amerykanin Billy Hamill. Trzecie miejsce w tym roku dla Tomasza Golloba. Rok 98 i zwycięstwo Szweda Tony'ego Rickardssona. Drugie miejsce również Szwed Jimmy Nielsen. Trzecie miejsce ponownie Polak Tomasz Gollob. Rok 99 i ponownie wygrywa Tony Rickardsson, tym razem Tomasz Gollob na miejscu drugim. Podium uzupełnia Hans Nielsen. Rok 2000 i wygrana Brytyjczyka Marka Lorama. Drugie miejsce Amerykanin Bill Hamill. Trzecie miejsce Szwed Tony Rickardsson. 2001 rok i kolejne zwycięstwo Tony'ego Rickardssona przed Jasonem Crumpem i Tomaszem Gollobem. Rok 2002 kolejne zwycięstwo Tony'ego Rickardssona przed Jasonem Crumpem, tym razem jednak przed Ryanem Sullivanem. Rok 2003 i pierwsza wygrana Nickiego Pedersena przed Jasonem Crumpem oraz Szwedem Tonym Rickardssonem. Rok 2004 pierwsza wygrana Jasona Crumpa przed Szwedem Tonym Rickardssonem oraz Amerykaninem Gregiem Hancockiem. Rok 2005 i szóste w sumie zwycięstwo Mistrzostw Świata Tony'ego Rickardssona przed Jasonem Crumpem oraz Leigh Adamsem. Co ciekawe, Rickardsson ma najwięcej złotych medali za Mistrzostwa Świata. Na najwyższym stopniu podium stał aż 6 razy. Rok 2006 i kolejne zwycięstwo Jasona Crumpa przed Amerykaninem Gregiem Hancockiem oraz Duńczykiem Nickim Pedersenem. Rok 2007 druga wygrana w karierze Nickiego Pedersena przed Leigh Adamsem oraz Jasonem Crumpem. Rok 2008 ponownie zwycięstwo Nickiego Pedersena przed Jasonem Crumpem oraz Polakiem Tomaszem Gollobem. Rok 2009 zwycięstwo Jasona Crumpa przed Tomaszem Gollobem oraz Rosjaninem Emilem Sajfutdinowem. Rok 2010 i upragnione złoto Tomasza Golloba. Na drugim miejscu Jarosław Hampel, podium uzupełnił Jason Crump. Do tamtej pory Tomasz Gollob był drugim żużlowcem polskim, który zdobył tytuł Mistrza Świata po Jerzym Szczakielu w 1973 roku. Nowa dekada i nowe zwycięstwo Grega Hancocka przed Andreasem Jonssonem oraz Polakiem Jarosławem Hampelem. Rok 2012 wygrana Chrisa Holdera przed Nickiem Pedersenem oraz Gregiem Hancockiem.
Rok 2013. Zwycięstwo Taia Woffindena przed Jarosławem Hampelem oraz Duńczykiem Nielsem Christianem Iversenem. Rok 2014 i kolejne zwycięstwo Grega Hancocka przed Polakiem Krzysztofem Kasprzakiem oraz Duńczykiem Nickiem Pedersenem. Rok 2015 kolejne zwycięstwo Taia Woffindena przed Gregiem Hancockiem i Nickiem Pedersenem. Rok 2016 i złoto dla Amerykanina Grega Hancocka przed Brytyjczykiem Taiem Woffindenem oraz Polakiem Bartoszem Zmarzlikiem. Rok 2017 i pierwszy i na razie jedyny medal dla Australijczyka Jasona Doyle'a. Drugie miejsce Patryk Dudek, trzecie miejsce dla Brytyjczyka Taia Woffindena. Rok 2018, trzecie zwycięstwo Taia Woffindena przed Polakiem Bartoszem Zmarzlikiem oraz Szwedem Fredrikiem Lindgrenem. No i dotarliśmy do 2019 roku i złota Bartosza Zmarzlika przed Duńczykiem Leonem Madsenem oraz Rosjaninem Emilem Sajfutdinowem. Jak będzie w roku 2020? Przekonamy się już niebawem. Biorąc pod uwagę tylko Speedway Grand Prix, najwięcej medali ma Tony Rickardsson, bo aż 5. Jeśli doliczamy lata przed 1995 rokiem, dojdzie nam 6 złotych medali Tony'ego Rickardssona. Od 1995 drugim zawodnikiem pod względem złotych medali jest Greg Hancock, aż 4 złote krążki. Na trzecim miejscu jest Jason Crump, 3 złote krążki, razem z Nickiem Pedersenem i Taiem Woffindenem. Miejmy nadzieję, że Bartosz Zmarzlik obroni Mistrza Świata i niedługo zobaczymy go w najlepszej tabeli wszechczasów. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zrozumieliście, kto i kiedy wygrywał Mistrzostwo Świata. Jeśli byście chcieli zobaczyć tabelę Mistrzów Świata w całości od roku 1949, to dajcie znać w komentarzu. Ja na pewno uwzględnię Wasze zdanie. Jak się podobało, to zasubskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę. Do następnego odcinka. Na razie, cześć.